Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj omówimy sobie montaż przegubów napędowych. Mamy tutaj przeguby, przegub w ręce zewnętrzny. Powiem Wam co i jak, gdzie tu włożyć smar, jak to założyć, o co w tym chodzi. I nagrywam ten odcinek dlatego, że e, mój dosyć, dosyć stary odcineczek o montażu przegubu wewnętrznego jest dość popularny, a na YouTubie ciężko znaleźć jakiś poradnik, jak zamontować przegub zewnętrzny poprawnie, żeby to działało, żeby zaraz nam się nie rozleciał. Także dlatego dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was do oglądania. Dobra, zaczniemy sobie od omówienia, jak wyciągnąć w ogóle ten przegub z auta. Ciężko jest mi tu powiedzieć i zrobić Wam taki jeden konkretny poradnik, że w każdym aucie odkręcacie główną śrubę i przegub wychodzi, bo nie jest to takie proste. Na przykładzie tego Audi i w sumie w każdym aucie, w jakim jest przegub zewnętrzny, czy na przedniej osi, czy na tylnej, nieważne, musicie najpierw odkręcić śrubę centralną, która trzyma e, nasz przegub w zwrotnicy. Po odkręceniu tej śruby szukacie sobie najprostszej opcji, żeby naszą zwrotnicę odchylić i móc wyciągnąć przegub na zewnątrz. Możecie wyciągnąć sobie albo całą półoś z auta, albo tylko odchylić waszą półośkę na bok, zbić przegub. W tym wypadku, w, na przykład w Audi, najłatwiej jest rozpiąć górne wahacze, wtedy fajnie zwrotnica nam się odchyla, przegub wychodzi bez problemu. Ale na przykład w tym Audi te, ta śruba poprzeczna, e, ktoś kto ma Audi na pewno wie, że te śruby lubią się zapiekać, jeśli ona nie była na czas posmarowana w środku. Także tutaj ta śruba nam nie chciała w ogóle ruszyć, odpuściliśmy temat, dopóki wahacze nie są do wymiany. Znaleźliśmy sobie inny sposób, odkręciliśmy tylny wahacz, drążek kierowniczy i zwrotnica zamiast położyć nam się tak i wypuścić przegub, położyła nam się w tą stronę i przegub też daliśmy radę wyciągnąć. Także mówię, nie ma jednej jednoznacznej drogi, jak wyciągnąć ten przegub ze zwrotnicy. Na przykład w Volkswagenach wychodzi to bardzo fajnie, macie od dołu sworzeń, na, na trzy śrubki przykręcane, odkręcacie trzy śrubki, podważacie sworzeń i odciągacie całą zwrotnicę, wychodzi bez problemu. Mówię, w bardzo, w każdym aucie jest to inaczej. Ducato też podobnie, na przykład trzy śruby od dołu, w niektórych trzeba wahacz odkręcić, no cokolwiek, trzeba zluźnić to zawieszenie na tyle, żeby pociągnąć naszą zwrotnicę, żeby ten przegub wypadł. Zdarzają się też problemy, że ta śruba, po odkręceniu tej śruby, przegub jest bardzo mocno zapieczony w naszej zwrotnicy i wtedy co zrobić? Mam takiego pacjenta, mam czy poszedł na złom?
Poszedł na złom, nie ma naszego pacjenta, naszej zwrotnicy. Ogólnie sytuacja wyglądała tak, że ktoś założył przegub z inną ilością zębów do innej zwrotnicy. Ten przegub musiał być, nie wiem, wbity na hama i po latach to się tak zapiekło, że prasa nie dała rady nam wypchnąć tego przegubu. Ale jak wybić ten przegub ze zwrotnicy, jeśli w miarę mocno siedzi, ale da radę go wybić? Odkręcamy sobie tą śrubę, tu jest śruba, czasami jest nakrętka, są to różne rozwiązania. Odkręcamy sobie tą śrubę i patrzymy, ile ona się wkręci. Zostawiamy troszeczkę luzu, dosłownie dwa do trzech milimetrów luzu między zwrotnicą a tą śrubą i uderzamy w starą śrubę. W zestawie z nowym przegubem dostaniecie, dostaniecie nową śrubę lub nową nakrętkę. Także uderzamy w tą śrubę, broń Boże, w nasz przegub, żeby go nie zniszczyć. I chyba że macie, jesteście pewni, że przegub jest do wyrzucenia, wymieniacie na przykład tylko osłonę przegubu, dopełniacie smaru, to wtedy, wtedy musicie uważać na ten przegub, a jeśli wiecie, że jest do wymiany, to możecie prać bezpośrednio w przegub. Przejdźmy teraz do stołu. Dobra, teraz co dostajecie w zestawie przegubu? E, broń Boże, nie reklamuję żadnej marki, to jest e, po prostu pozostałości, co zamawiałem do klientów i, i mi zostały na półce, teraz muszę je zwrócić i korzystam z tego i po prostu kręcimy z tego filmik. Także wracając do tematu, co dostajemy w zestawie przegubu? Dostajemy nową gumę, manszetę, marżetę, każdy mówi na to inaczej, ja mówię po prostu osłona przegubu, najprościej. Dostajemy nowy przegub z nakrętką, tak jak powiedziałem. Jak wybijacie ten przegub, chcecie go uratować, nie możecie prać bezpośrednio w ten gwint, zniszczycie go, nie nakręcicie już nakrętki. Jeśli ratujecie swój przegub i tylko dokładacie smaru, wymieniacie nową manszetę, dopasowujecie sobie nakrętkę lub używacie starej, łapiecie nakrętkę tak, żeby tutaj troszeczkę było luzu w zwrotnicy, nakręcacie ją delikatnie i pierzecie w nakrętkę. Żeby sprać tą nakrętkę, potem odkręcić ją, wyrzucić, a na to miejsce sobie przykręcić nową, dzięki czemu nasz przegub w tym miejscu nie będzie zniszczony. Do tego dostajemy jeszcze smar. Zaraz powiem, co z nim zrobić, bo tu też taka śmieszna historia. Dostajecie nowe zabezpieczenia, które też warto założyć nowe, żeby ten przegub się trzymał na miejscu. I dostajecie jeszcze opaski, a w tym zestawie <laughs> nam niestety brakuje opasek. Hurtownia nas delikatnie przywaliła z nami delikatnie w chuja. Jak widzicie, trochę większy przegub od Fiata Ducato, też nowa nakrętka. I tutaj mamy już opaski. Żeby zacisnąć w ogóle takie opaski, otwórzmy je.
Żeby zacisnąć takie opaski, są w ogóle dwa rodzaje opasek. Są takie i są jeszcze takie skręcane. Ja zakładam tylko takie, jeśli dostaję te skręcane, wyrzucam je, zakładam takie opaski. Do takich opasek mamy specjalistyczne szczypce, które zakładamy w tym miejscu i zaciskamy naszą opaskę. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić, tylko sobie namierzę jakąś opaskę używaną. Używaną. Dużo powiedziane używaną, to jest nowa opaska, tylko e, po prostu nie z zestawu, te zestawy idą do oddania, także e, po prostu nie używam tych opasek. Jak widzicie, to jest nowa opaska. Zakładamy nasze szczypce. Coś takiego w ten sposób i zaciskamy. Oczywiście ona się teraz tutaj pokrzywiła, bo, bo niczego nie trzyma, ale wygląda to w ten sposób. Zaciska nam, ściąga nam tą opaskę do środka. Opaska jest zaciśnięta i naprawdę takie połączenie bardzo dobrze trzyma. Teraz co robimy z naszym nowym przegubem? On jest w środku pusty. Są niektóre firmy przegubów, e, które już dostajecie nasmarowane, ale w większości firm te przeguby są puste, smar jest osobno. I teraz co robimy? Otwieramy sobie naszą puszkę ze smarem, e, bo to dostajecie w tubkach, czasami w takich folijkach, różnie to bywa. I pamiętajcie o tym, że ten smar musi trafić tutaj do środka, do przegubu waszego musi trafić smar. Nie, te, nie tutaj do gumy, e, bo spotkałem się raz e, z taką sytuacją, jeśli to oglądasz, to, to sorki, <laughs> ale muszę to powiedzieć, e, że smar zamiast trafić do przegubu, trafił do naszej gumy nowej. No i ten smar tutaj nic nie robił, po prostu wypełnił naszą gumę, wypełniał dziurę i, i nie miał żadnych właściwości. Także musicie pamiętać, trochę trzeba się pobrudzić, napełnić ten smar do środka, nawet tam palcem powciskać pod te kulki, tutaj sobie dopełnić smarem wszystkie te przestrzenie. Następnie, jak już macie to zrobione, zakładacie, e, zróbmy sobie jakąś profilaktyczną półoś z jakiegoś narzędzia. Niech to będzie nasza półoś. Ja sobie zakładam zawsze tak. Zakładam sobie pierwszą opaskę, tą małą, żeby, żeby ta opaska już była, żeby jej potem nie rozginać. Zakładam sobie następnie gumę. Tą gumę cofam sobie dalej, żeby mieć tutaj miejsce na, na, na wbicie przegubu. Zakładam sobie wszystkie potrzebne zabezpieczenia w tej kolejności, w jakiej je zdemontowałem i następnie nabijam nasz przegub. Nowy przegub, półoś już nam niepotrzebna. Nowy przegub nabijam właśnie w ten sposób, że zakręcam tutaj starą nakrętkę, żeby nie zniszczyć gwintu i mocnymi, energicznymi uderzeniami nabijam nasz przegub na półoś napędową. E, musicie wiedzieć, że ten wasz młotek musi trochę ważyć. Jakimś tam malutkim młoteczkiem tego nie wbijecie. A ja zazwyczaj akurat mam pod ręką.
Ja zazwyczaj nabijam to takim dwukilowym młotkiem. E, daję radę dwa, trzy takie mocniejsze, energiczniejsze uderzenia i przegub mamy na miejscu. Jeśli jest już on już wbity, zsuwam naszą osłonę gumową z, z półosi na przegub. Załóżmy sobie ją. Ciasno pasuje. Mamy nałożoną. Bierzemy naszą opaskę. Musicie trafić w ten rowek, żeby ona trzymała. Naciągamy. Zaklikujemy ją na te zęby. Bierzemy nasz przyrząd, zaciskamy i robota skończona. Wszystko składacie w odwrotnej kolejności. Wkładacie przegub w waszą zwrotnicę. Eee, skręcacie całe zawieszenie, wszystko. Pamiętajcie, żeby śruby od zawieszenia sobie kleić. No ja kleję i nigdy nie mam z tym problemów. Niektórzy są tam przeciwnicy kleju do gwintów, ale ja wszystkie śruby w zawieszeniu kleję. Nie mam potem problemu z jakimiś odkręcającymi się śrubami. I co jest jeszcze ważne? Ważne przy kupnie przegubu, bo czasami do jednego samochodu wychodzi pięć, sześć, siedem różnych przegubów. No może przesadziłem, no ale dwa, trzy różne przeguby to zazwyczaj do każdego auta wychodzą nam w katalogu. Ważna jest ilość zębów wewnętrznych, czyli jak zdejmiecie swój przegub, tu będziecie mieli pełno smaru, musicie wyczyścić ten smar, wziąć sobie jakiegoś tam mazaka, punktaka, zaznaczyć sobie jeden ząbek i sobie liczycie zęby dookoła. Niech on ma dwadzieścia cztery na przykład i liczycie uzębienie zewnętrzne. Też sobie znaczycie jeden ząbek i lecicie sobie po kolei, znaczycie kolejne i niech tu będzie na przykład trzydzieści. Idziecie do sklepu, mówicie, że chcecie przegub na przykład do Fiata Ducato dwa trzy litra sto dwadzieścia koni z uzębieniem zewnętrznym trzydzieści zębów i z uzębieniem wewnętrznym dwadzieścia trzy zęby. Wtedy macie pewność, że wasz przegub pasuje. Zdarzają się jeszcze takie kwiatki, a, że tutaj mamy nabijane czasami koronki od A B S-u na te przeguby. Zależy w jakim rozwiązaniu, w jakim samochodzie. Wtedy warto też jest policzyć zęby na tej koronce A B S-u, bo miałem taki przypadek, że uzębienie zewnętrzne pasowało, wewnętrzne pasowało, nie zwróciłem uwagi już na nic więcej, czyli na naszą koronkę A B S-u nie przeliczyłem tych zębów. Założyłem przegub, wszystko pasowało elegancko, poskręcałem i co się, i co się zaczęło dziać? Jechałem tym autem i przy małych prędkościach, jak hamowałem, załączył się A B S. Nie było ślisko, było to lato i załączał się A B S. I załączał się on z tego względu, że oryginalna koronka A B S-u miała bodajże pięćdziesiąt coś zębów, a na tym, na tym przegubie, co mi przyszedł nowy, było chyba trzydzieści osiem zębów, coś takiego. I czujnik dostawał po prostu impuls w innym momencie i myślał, że to koło cały czas mu się ślizga, także jak naciskałem pedał hamulca, to od razu miałem uślizg koła. I co wam jeszcze chciałem pokazać, tą opaskę taką ściąganą.
Takie opaski możecie dostać też w zestawie z przegubem, ale tak jak mówię, ja te opaski takie y, zaciągane wyrzucam w kosz. Zazwyczaj one nie trzymają, denerwują mnie. E, kupuję uniwersalne takie, zakładam takie. Te są święto, naprawdę jak to zaciśniecie, to jest bardzo duża siła i potem nawet jak musicie wymienić kolejny raz przegub, to trzeba to dosyć mocno przypierdolić młotkiem, żeby to się rozleciało, zerwało te zęby. Myślę, że to by było na tyle w tym materiale. Coś Wam rozjaśniłem. Pamiętajcie, żeby smar ładować tutaj, a nie do gumy. Myślę, że taki materiał Wam się spodoba. Krótki na temat, jak zamontować przegub. Nie zapomnijcie o subskrypcjach, łapkach w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!